Witajcie, jesteśmy w Cala de Mijas, małym miasteczku o niskiej zabudowie, bardzo urocze miasteczko z dużą ilością barów, restauracji, a w biurze turystycznym jest dla nas niespodzianka. W biurze informacji turystycznej dogadacie się oczywiście po angielsku, po hiszpańsku, po francusku, ale również znajdziecie informacje po polsku, czyli polski turysta jest tu bardzo mile widziany. Ten osiołek to symbol Mijas. Jaki jesteś piękny! O, widzicie, jak fajnie można sobie usiąść, pogłaskać, zrobić piękne zdjęcie. Dlaczego osiołek jest symbolem Mijas? Powiem wam o tym, jak dojedziemy do Mijas Pueblo. Chciałam wam opowiedzieć więcej o Mijas. Mijas to jest Mijas Costa. Jesteśmy teraz właśnie w La Cala de Mijas z piękną 12-kilometrową plażą. Kochani, takich plaż jak tutaj jest niewiele w Andaluzji. To jest jedna z najdłuższych plaż, przepiękna, piaszczysta plaża. Można sobie iść tutaj, pomoczyć nóżki, jest super fajnie, ciepła woda. A tam zaczyna się kładka nadmorska, 6-kilometrowa, biegnąca aż do Cabo Pino. Można jeździć rowerem, można biegać, można spacerować. Ale tak naprawdę, jeżeli ktoś was zaprasza na kawę do Mijas, to myśli o Mijas Pueblo, przepięknym, uroczym miasteczku w górach. Osiołki stały się symbolem Mijas w momencie, kiedy turyści, którzy zaczynali tutaj przybywać w latach 60., dawali miejscowym więcej pieniędzy niż praca z osiołkami. Więc od tego czasu są symbolem Mijas. Trochę nam ich żal, tutaj stoją w słoneczku, ale zapewniają miejscowi, że pracują pół dnia, a drugie pół mają siestę w cieniu. Mijas to także idealne miejsce, żeby kupić pamiątki z Hiszpanii. Są wspaniałe wyroby skórzane, ceramiczne. Oczywiście nie może zabraknąć magnesika.
Muchas gracias. W lecie w Hiszpanii pijemy taką kawę mrożoną. Trzeba mieć trochę wprawy. Nie wiem, czy mi wyjdzie, ale trzeba to zrobić szybko i bez strachu. Praktykowałam naprawdę tygodniami, ale nie wyszło. Zdróweczko. Dzień dobry, kochani. Witam Was w Mijas Pueblo, jednym z najpiękniejszych białych miasteczek w Andaluzji. Nie może zabraknąć tego miejsca podczas Waszej wizyty na Costa del Sol. Sami zobaczycie przepiękne białe uliczki, małe placyki, przepiękne widoki i dużo więcej atrakcji, o których Wam zaraz opowiem. W każdą środę i sobotę są tutaj występy flamenco. W lato mamy wiele spektakli tematycznych, koncerty latynoskie, celtyckie, muzyka blues. Jesteśmy teraz w Jardines de la Muralla, wzniesionym murze na pozostałościach arabskiej fortecy, gdzie są wspaniałe miradory, piękne balkony, idealne na wspaniałe fotki. Dla fanów mocnych wrażeń proszę, można spojrzeć, wspinaczka z pięknymi widokami. Koło mnie kościół parafialny, z prawej strony arena walki byków, dość unikatowa, bo owalna, nie tradycyjnie okrągła. Rzadko kiedy już się odbywają tutaj walki byków. Raczej arena ta jest używana do pokazów tańca flamenco, tresury koni andaluzyjskich, a także jest małe muzeum corridy. Jesteśmy teraz w starym wozie cyrkowym, gdzie znajduje się Muzeum Miniatur. Unikatowa kolekcja minimalnych przedmiotów z całego świata, ponad 50 krajów. Tutaj na przykład możemy zobaczyć na główce szpilki jest portret Abrahama Lincolna. Jednym z miejsc, które trzeba odwiedzić w Mijas, jest kaplica Matki Boskiej Skalnej, patronki miasta. Kaplica została wykuta w skale przez mnicha karmelitę w drugiej połowie XVII wieku. Znajduje się w niej figurka Matki Boskiej Skalnej, patronki Mijas, według legendy odnaleziona w roku 1586 przez dwóch pasterzy doprowadzonych do tego miejsca przez gołębia. Kochani, jesteśmy w raju dla smakoszy, w fabryce czekolady. Kto nie lubi czekolady, kochani, kto nie lubi czekolady? Zabierzcie tu wasze dzieciaki, jeżeli narzekają, że nie chcą zwiedzać, zabieracie je tutaj, mogą sobie zrobić własną czekoladę, z czym tylko chcą, organiczne, najlepsze, lokalne produkty. Chodźcie, pokażę wam.